Hej! Dzisiaj wam pokażemy, jakie czołgi pojawią się w aktualizacji dziesięć kropka siedem. Pierwszy z nich to Rinoceronte, który jest dziesiątym tierem nowej linii czołgów ciężkich, które pojawią się w czerwcu. Posiada dwa działa. Każde to magazynek na dwa pociski. Jedno działo ma mechanikę zapasowego pocisku, drugie to klasyczny magazynek. Oba działa będą zadawać po czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał. Pojazd ten ma być dosyć mobilny. Drugim czołgiem jest radziecki czołg ciężki, który najprawdopodobniej trafi na ósmy tier. Jego nazwa to K dwa. Trzecim czołgiem jest Harry Hopkins, czyli zmodyfikowany Tetrach, który będzie na jakimś z niskich poziomów. Przedostatnim nowym czołgiem jest Vipera, czyli bardzo podobny czołg do Semovente sześćdziesiąt cztery. Ostatnim czołgiem jest Chieftain Prototype, czyli brytyjski czołg ciężki, najprawdopodobniej dziewiątego poziomu. Przejdźmy do legendarnych kamuflaży. Swój legendarny kamuflaż otrzyma Semovente sześćdziesiąt cztery. I S cztery otrzyma kolejny legendarny kamuflaż, tym razem bardzo podobny do tego, który posiada Skoda T pięćdziesiąt sześć. To wszystko na dzisiaj. Jak wy oceniacie te nowości? Dajcie nam koniecznie znać. Zapraszamy Was do subskrypcji kanału, dawania łapek w górę oraz dołączenia na nasz serwer Discord. Link w opisie.